Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje, a klient ma zawsze rację. Czym mogę służyć?
Mam u was konto i chciałbym pobrać z niego pieniądze.
Oczywiście. Pana godność?
Geralt z Rivii.
Proszę o chwilę cierpliwości. Zaraz znajdę dokumenty. Obawiam się, że zaistniały pewne nadzwyczajne okoliczności. Mam w aktach adnotację o śmierci posiadacza rachunku.
Jak widać, to już nieaktualne.
<laughs> Musiała zajść jakaś pomyłka. By reaktywować konto, będzie potrzebne zaświadczenie A trzydzieści osiem. Po więcej informacji proszę podejść do stanowiska numer jeden.
No dobrze. Gdzie to okienko numer jeden?
Szuka A trzydzieści osiem. A to dobre.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze dbamy jak o swoje i tak dalej, i tak dalej.
Chciałbym reaktywować konto bankowe i potrzebne mi zaświadczenie A trzydzieści osiem.
To nie tutaj.
Co ma znaczyć nie tutaj? Powiedziano mi, że dostanę tu zaświadczenie A trzydzieści osiem.
Się szanowny tak nie denerwuje, bo mu żyłka pęknie.
To może szanowna mi powie, gdzie w takim razie mam iść po ten dokument?
Może na piętrze w ewidencji? Albo na dole, w archiwum. Musi szanowny pytać.
Będę pytał.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
Przepraszam, muszę przejść.
Witam w banku Cianfanelli, gdzie o cudze pieniądze troszczymy się jako swoje. A
Czy to tutaj mogę dostać zaświadczenie A trzydzieści osiem?
Oczywiście, że tak. Poproszę formularz dwieście dwa.
Formularz dwieście dwa? Co to znowu za bzdury?
Szanowny panie, nie bzdury, a formalności. Zaświadczenia A trzydzieści osiem mogę wydać jedynie za okazaniem formularza dwieście dwa na podstawie rozporządzenia N sześćdziesiąt. Proszę podejść do okienka numer jeden.
Ech, to stamtąd przychodzę.
Tego już za wiele! Gdzie się pycha?
Wepchnąłeś mi się pan do kolejki!
Nic mnie nie obchodzi twoja kolejka.
Co za chamstwo! Nie będę tego tolerował! Zaraz cię nauczę kultury!
Spróbuj tylko.
Hola, panowie! Jak chcecie się awanturować, to proszę na zewnątrz.
Wychodzimy!
Jest Znowu się biją przed bankiem! Stawiam dychę na tego z prawej!
Ja cię nauczę kultury!
Przeszła ci ochota?
Cham i prostak! Dam ci lekcję pokory!
Nie chcę być impertynencki, ale czy to nie wy wygraliście? Kolega się zachowuje.
Chyba nie na poważnie, tak?
Kolega To sobie wytłumaczyli, kto ma rację.
Ja cię nauczę kultury!
No i przyszła pani na zajście i właśnie mówię ci, totalne bezguście.
Nie ma bezpieczniejszego miejsca niż nasz bank.
O nie. Gdzie ona mogła pójść?
Barbarzyński kraj.
Zapach piżmowych perfum. To może być trop.
Wszystko w porządku?
Ciekawe, skąd miała tyle pieniędzy.
Tak, też kiedyś zawędrowałem do archiwum.
Tak? Mogę jakoś pomóc?
I rozumiesz, kochana, ona twierdzi, że w przyszłym sezonie modne będą bufiaste rękawy.
Przepraszam najmocniej. Chciałem coś załatwić w okienku numer jeden.
Bufiaste? Co ty powiesz? Też mi się wydaje, że to nieprawdopodobne, bo przecież...
Przepraszam.
Nie widzi, co tu pisze? Przerwa jest!
Celinko, kochana, podpisz mi tu, o tutaj.
O, to pani. Mam taki mały interes.
Przerwa jest!
Mówi się jak do człowieka, to nie rozumie.
Mogę jakoś pomóc?
Chyba nie ma wyboru. Trzeba będzie poczekać, aż skończą przerwę.
Siedzę ostatnio.